Czym jest niebo dla Piotra? Historia Piotra jest bardzo ciekawa. Oczywiście ta historia filmowa, którą założyliśmy i niebo jest efektem jego poszukiwań. Jest to człowiek z niezwykłą charyzmą, z niezwykłą energią. Ma wielki wpływ na ludzi, którzy, których wrażliwość w tym kierunku podąża i, i, i oni po prostu zwyczajnie potrzebują kogoś, kto według nich zna odpowiedzi na wszystkie nurtujące ich pytania i, i taką grupę właśnie tworzymy. To, co dla mnie jest najtrudniejsze, to to, że, żeby przyswoić sobie rolę takiego lidera, który bezwzględnie kieruje tą grupą, w swój własny, indywidualny sposób interpretuje Pismo Święte i te reguły narzuca na tych ludzi. Ci ludzie oczywiście są w nim szalenie zakochani, oddają mu swój majątek, godzą się na wszelkie niewygody życia, a on z kolei decyduje o tych niewygodach życia na wskutek tego, jak, jak wyinterpretuje Pismo Święte.